I brought you something close to me and left with something new. See through your hair.
Wow! Głaskaj, a nie pytaj, miłość jest bez pytań. Cześć, tutaj Michał, tutaj Wiewiór, a to jest wasze tegotygodniowe Hex News. Jak wiadomo, tydzień bez informacji od Fantasy Flight Games jest tygodniem straconym. W tym tygodniu będzie tych informacji dużo mniej niż w zeszłym, ale też parę będzie. Mianowicie Fantasy Flight Games, na ich stronie znaleźć możecie omówienie taktyki do gry X-Wing Miniatures Game, dodatkowo omówienie kart intryg w drugiej edycji gry Gra o Tron Living Card Game oraz dokładniejsze omówienie najnowszego dodatku do gry Descent druga edycja. No i ostatnia informacja od nich to to, że zapowiadają nowy dodatek do gry Call of Cthulhu Living Card Game pod tytułem The Thousand Young. Niektórzy z Was może kojarzą Towarzystwo Mensa, które zajmuje się wydawaniem certyfikatów o naszej inteligencji, o I Q. Jest to towarzystwo, które również co roku nadaje nagrody najlepszym grom planszowym. No i w tym roku okazuje się, że jedną z nominowanych gier jest tytuł Zamki Szalonego Króla Ludwika, w Polsce wydawany przez wydawnictwo Planszóweczka. E, można się tego było spodziewać. Kolejna edycja gry List Miłosny od wydawnictwa A E G. Tym razem wybór padł na uniwersum Adventure Time i będziemy mieli Love Letter Adventure Time. Stronghold Games ogłasza nową edycję gry Survive. Tym razem już nie będziemy uciekać z Atlantydy i z tonącej wyspy, tylko będzie to Space Attack osadzone w kosmicznych realiach. Nowa gra duetu Bruno Cathala i Bruno Faidutti. Bruno Cathala no to gość od Cyklad, od Five Tribes, natomiast Bruno Faidutti to gość, który zrobił Cytadelę, Maskaradę, Łowców Smoków. Dodatkowo razem już zrobili taki tytuł jak Mission Red Planet. Tym razem pracują nad grą, która się nazywa Raptors. Będą dinozaury i różnego typu, tego typu stworzenia. I tytuł ten będzie wydany przez Matagot, który wcześniej wydał Cyklady, więc najpewniej możemy się spodziewać czegoś całkiem dobrego. Cryptozoic ogłasza oficjalnie termin wydania gry Ghostbusters The Board Game. Przewidują, że gra pojawi się na półkach sklepowych już w październiku tego roku. Iello wypuszcza pierwszy z czterech dodatków do gry Dungeon Fighter. Nazywać się on będzie Stormy Winds. Teraz przelatujemy do Polski. Zaczynamy od krakowskiej Galakty. Galakta ponownie zbiera zamówienie na druk na żądanie. Możecie tam znaleźć między innymi dodatki do gry Warhammer Inwazja. Dodatkowo zapowiada, że od wtorku na półki sklepowe wjeżdża dodatek Relic Nemesis i Horror w Arkham czyhający w progu oraz zapowiada, że na półki wjeżdżają dodruki takich tytułów jak Gra o Tron, czwarta fala dodatków do gry X-Wing Miniatures Game oraz dodatek do gry Relic. Rebel zapowiada, że wyda najnowszą grę Antona Bauzy Seven Wonders Duel, czyli e, Siedem Cudów Świata Pojedynek, czyli dwuosobowa wersja Siedmiu Cudów Świata, jeszcze jesienią e, wraz ze światową premierą. W sklepie wydawnictwa Portal znaleźć możecie do kupienia zestaw promocyjnych kart do gry Robinson Crusoe. Dodatkowo Portal ogłasza nową frakcję do gry Osadnicy Narodziny Imperium, która nazywać się będzie Atlantydzi. Egmont na swoim profilu facebookowym prezentuje, jak będzie wyglądało pudełko do gry Tytus Romek i Atomek. dwudziestego piątego maja ukaże się od wydawnictwa Bard nowa edycja gry Carcassonne. Dodatkowo Bard informuje, że planuje wydać grę Dungeon Saga Dwarf King's Quest, która będzie alternatywą dla gry Descent druga edycja, albo i też pierwsza. Tytuł ten ma być wydany we wrześniu tego roku. Jeśli jesteście zainteresowani postępem prac w tym zakresie, to możecie podglądać ich profil facebookowy, na którym zapowiedzieli, że będą informować o wszystkim na bieżąco. No i ostatnia informacja, Cube Factory of Ideas zapowiada, że najprawdopodobniej Martwa Zima ukaże się w sklepach dopiero dziesiątego czerwca, natomiast osoby, które zamówiły w przedsprzedaży, na przykład ja, być może dostaną minimalnie wcześniej y, swoje kopie. Okej, dobra, teraz co się będzie działo w najbliższym czasie w Heksie? W ten weekend, szesnastego maja, będziemy mieli retro wieczór z Atari, Amigą i takimi różnymi. I też będziemy mieli turniej gry X-Wing Miniatures Game. siedemnastego maja będziemy mieli turniej gry Dixit. dwudziestego trzeciego maja będziemy mieli wprawkę do oficjalnych eliminacji do mistrzostw w gry Splendor oraz Neuroshima Hex. Eliminacje będą za dwa tygodnie, wprawka będzie za tydzień. To tyle na dziś, dzięki za uwagę, cześć.